Jak stać się według serca Jezusa i co to właściwie znaczy? Dziś zapraszam Cię na ciąg dalszy refleksji o tym, jak w dzisiejszych czasach stawać się człowiekiem według serca Jezusowego. Cieszę się, że możemy się spotkać dziś na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Jak mówiłem w ostatnim odcinku, do świętej siostry Faustyny sam Pan Jezus powiedział Michale Sopoćko: jest to kapłan według serca mego. Te słowa sprawiły, że zacząłem myśleć o tym, co to znaczy, żeby stać się według serca Pana Jezusa. Jednym z cytatów, który pracuje w moim sercu, są słowa z Ewangelii Świętego Mateusza. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Ostatnio mówiłem Ci, że trafiłem na ciekawą lekturę Droga do serca, by spotkać się z Najświętszym Sercem pod redakcją jezuity Roberta Więcka, zakupioną w wydawnictwie W A M. Zacząłem się zastanawiać, jak znaleźć odpowiedź, jak stawać się według serca Jezusa. Pierwszą refleksją było to, że Pan Jezus w Ewangeliach przemawia przez swoje przypowieści i czyny. Więc zacząłem się zastanawiać, czy rzeczywiście poznaję Jezusa i wystarczająco dobrze poświęcam czas na czytanie Słowa Bożego. Tak mogę być bliżej, by stawać się człowiekiem według serca Jezusowego. W tej książce znalazłem też ciekawą myśl o tym, że jeśli zaczniemy się zbliżać do serca Bożego, poznawać słowa Jezusa, Jego czyny i postawy, wtedy On rzeczywiście da nam poznać swoje serce. Wzbudzenie w sobie szczerej chęci poznawania tego serca sprawi, że rzeczywiście będziemy chcieli przemieniać swoje serce, czyli swój stosunek do Boga i ludzi, bo Pan Jezus daje nam konkretne wskazówki. Myślę sobie o tym, jak ważne jest, aby patrzeć na przebite serce Jezusa. I znów chcę się oprzeć na Piśmie Świętym. Spójrz na słowa z Księgi Zachariasza. Będą patrzeć na tego, którego przebili. Przywołane później też w Ewangelii Świętego Jana. Słowo Boże podpowiada nam, żebyśmy przyglądali się, więc adorowali Najświętsze Serce. Widok zranionego, przebitego serca powinien też w jakiś sposób przebić nasze serca. Powinien je skruszyć, uświadomić grzech. Widok przebitego, zranionego serca powinien wzruszyć człowieka, wzbudzić jego litość, chęć wynagrodzenia krzywd, których się dopuściliśmy przez grzech.
Jeśli tak się nie dzieje, chyba powinniśmy się zastanawiać dlaczego. Czy na pewno ze szczerym i otwartym sercem chcę przyglądać się temu przebitemu dla Ciebie i dla mnie sercu? I tutaj chciałbym się odwołać do słów arcybiskupa Fultona Sheena. Przeczytałem je w książce Droga do radości życia. W swoim życiu spędziłem dużo czasu z ludźmi, którzy cierpieli w więzieniu, przeżyli marsze śmierci, Syberię, obozy koncentracyjne oraz inne formy komunistycznych tortur. Ani jedna z tych osób nie złorzeczyła swoim oprawcom. Podobnie jak niektóre drzewa nadające miłą woń ostrzu siekiery, która je ścina, oni też wybaczyli tym, którzy okazali im przemoc. Nienawidzili komunizmu, ale kochali komunistów. Myślisz, że to mocne słowa? Posłuchaj dalej. Znam też ludzi, którzy w komfortowych okolicznościach i w dostatniej chwili nie potrafili znieść bycia krzyżowanymi. Byli wrażliwi na każdą najdrobniejszą uwagę lub urażeni ostrzem zjadliwej krytyki, żywiąc nienawiść nie tylko do osoby, lecz i sprawy, którą reprezentowała. Byli gotowi wyskoczyć za burtę, skoro nie podobał im się kapitan statku. Dlaczego jest tyle radości w pierwszej grupie i tyle smutku w drugiej? Dlatego, że ci pierwsi mają współczucie względem innych ludzi, podczas gdy drudzy użalają się nad sobą. To naprawdę mocne słowa arcybiskupa Fultona Sheena. Którzy więc są bliżej, by stawać się na wzór serca Jezusa? W której grupie ja się znajduję? Oczywiście chciałbym móc powiedzieć, że zawsze znajduję się w pierwszej, że mam w sobie współczucie i jestem bliski, żeby Pan Jezus mógł nazywać mnie człowiekiem od Jego serca. Czy jednak nie za wiele użalam się nad sobą? Czy umiem przyjmować mój krzyż? Jak przemienić myślenie? Oczywiście Pan Jezus do tego nas nie zmusza. Bóg, stwarzając świat, dał człowiekowi wolną wolę. Jest taki fragment w księdze Syracha, którym chciałbym się z Tobą podzielić. Na pewno go znasz, ale posłuchaj razem ze mną. Pan stworzył człowieka z ziemi i znów go jej zwróci. Odliczył ludziom dni i wyznaczył czas odpowiedni. Oraz dał im władzę nad tym wszystkim, co jest na niej. Przyodział ich w moc podobną do swojej i uczynił ich na swój obraz. Uczynił ich groźnymi dla wszystkiego stworzenia, aby panowali nad zwierzętami i ptactwem. Dał im wolną wolę, język i oczy, uszy i serce zdolne do myślenia. Napełnił ich wiedzą i rozumem. O złu i dobru ich pouczył. Położył oko swoje w ich sercu, aby im pokazać wielkość swoich dzieł.
Imię świętości wychwalać będą i wielkość Jego dzieł opowiadać. Dodał im wiedzy i prawo życia dał im w dziedzictwo. Przymierze wieczne zawarł z nimi i objawił im swoje prawa. Wielkość majestatu widziały ich oczy i uszy ich słyszały okazałość Jego głosu. Rzekł im: trzymajcie się z dala od wszelkiej niesprawiedliwości. I dał każdemu przykazania co do jego bliźniego. Bóg dał nam wszystko, co jest nam potrzebne, abyśmy dążyli do świętości, do zjednoczenia się z Nim. Jest to jednak nasz wybór, czy wybierzemy tą drogę, tak jak w książce Fultona Sheena Droga do radości życia. Ale nie znaczy to, że jest to jedyna droga, jaką możemy pójść. Mogę wybrać inną drogę. Bóg dał mi tę wolność, ale On nas poucza przez Słowo Boże, swoje przykazania, przez katechizm Kościoła katolickiego. Dostajemy wskazówki, jaką drogę poleca, daje nam konkretne rady. Widzę to przecież czytając Słowo Boże. Dał mi wolną wolę, język i oczy, uszy i serce zdolne do myślenia, jak przed chwilą czytałem. Napełnił mnie wiedzą i rozumem, o złu i dobru mnie poucza. Wiem też, że świat chce wyrwać mi to, co Bóg mi daje. Dokładnie tak, jak było w raju, kiedy szatan zaczął kusić Ewę. Dlatego druga grupa osób z opowieści Fultona Sheena wybiera użalanie się nad sobą, a nie współczucie. Te rozważania to taki rachunek sumienia, z którym zostawiam Ciebie, ale przede wszystkim samego siebie. Jak stać się człowiekiem na wzór serca Jezusa? Jeżeli te rozważania poruszyły też Twoje serce, daj znać w komentarzu. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, proszę o zasubskrybowanie tego kanału, aby zwiększyć zasięg naszego apostolatu na YouTube. Do zobaczenia w następnym odcinku na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Niech Cię Bóg błogosławi. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami.